Tu są paszporty. Obywatel Ochudzki Ryszard.
Tak, to ja.
Proszę za mną.
Co to ? Kto to zrobił ?
Ja.
Pan ?
To ja się pytam kto. Pytam się.
Przecież ja …
Co to jest ?
Paszport.
Paszport? To był paszport. Był.
Przynieś moją walizkę. Słuchajcie, jedziecie sami. Trenerze, jest pan odpowiedzialny za mecz, za wyjazd, za wszystko.
Tak?
Ale co się stało?
Nic się nie stało, wszystko jest w porządku. Dawaj to. Zadzwońcie do Rady Ministrów, że zaraz tam jadę.
Jak to go cofnęli ?
A to jak to, to pani nie wie ? Na ministra ma iść. Dzwonili wczoraj po meczu.
A skąd pani wie ?
Bo sama odbierałam telefon. Nikogo tu nie było i jego też nie było, bo widocznie tak go namawiali naszego ministra.
Głupi by był, jakby się dał wziąć na ministra. A bo mu tu źle? Gdzie mu będzie lepiej? A za Marciniaka też wziął swoje.
No tak, tak, ale Marciniak, proszę pani, to się skarżył, że go orżnął.
Nic nie orżną, nic nie orżną, bo takie są stawki. I Marciniak nie jest dziecko. 300 tysięcy i mieszkanie i on jeszcze płacze. Nic mu się więcej nie należy. Mnie to prezes ma do zapłacenia 500 zł za tę szafkę, co mu przewoziłem.
O, a nam to co, nie winien? Jak wtedy co szklankę stłukł?
To ja mu mówię, że szklanka 4 złote kosztuje, a on ma to dobra, dobra i nie zapłaci.
Właśnie.
Miś.
Miś, miś, świńska rura, nie miś. 500 zł. 500 zł dla mnie nie ma, a sam forsą sra. Ja chcę powiedzieć, że nasz prezes to wszystkie rozliczenia bardzo dobrze prowadzi. Jak tylko coś, że też na przykład jest komu winien, to zaraz odda. W ogóle to nigdy nic nie jest winien, bo bardzo w tych sprawach dbający. Klub prowadzi dobrze.